Na długo przed tym, jak pierwszy człowiek postawił stopę na Lethe, pod powierzchnią tego jałowego księżyca istniało miasto, którego geneza do dziś budzi grozę wśród badaczy. Miasto ksenomorfów, bo tak nazwano to miejsce, stanowiło serce pradawnej cywilizacji, która miała podążyć drogą odmienną od reszty swego gatunku, enigmatycznych inżynierów. Owi starożytni obywatele, którzy odseparowali się od swych pobratymców w odległej przeszłości, posiadali technologię, która przekraczała granice rozumienia. Ich obsesją stała się biotechnologia, sztuka kształtowania życia, łączenia organizmu i maszyny w jeden idealny twór. Z czasem miasto, jego mieszkańcy i otaczająca je tkanka biomechaniczna zespoliły się w jeden żywy organizm, pulsujący w rytmie niezrozumiałym dla późniejszych odkrywców. Przez stulecia starożytni eksperymentowali na własnych ciałach, wytwarzali nowe formy życia, modyfikowali własną morfologię i doskonalili symbiozę z miastem, które zamieszkiwali. To właśnie z ich laboratoriów miały pochodzić olbrzymie odmiany owomorfów, jaj, w których rozwijały się pasożytnicze istoty zwane twarzołapami. Wersje znane ludziom tysiąclecia później wydawały się przy tych pierwotnych formach zaledwie miniaturowymi replikami. W tym ukrytym mieście wyhodowano po raz pierwszy parazytoidy wielkości samych starożytnych, olbrzymów o potężnych ciałach i skomplikowanej strukturze anatomicznej. Owomorfy tytana, jak je później nazwano, były tak ogromne, że ich pasożyty mogły skolonizować istoty o rozmiarach przekraczających ludzkie wyobrażenie. Lecz obsesja na punkcie biotechnologii stała się przekleństwem tej cywilizacji. Choć ich wiedza mogła rywalizować z bogami, starożytni utracili kontrolę nad własnymi eksperymentami. W jednej z podziemnych komnat miasta, wśród drgających organicznych struktur oplatających ściany, doszło do incydentu, który na zawsze odmienił los tego świata. Jeden z mieszkańców miasta, jeden z ich uczonych, padł ofiarą olbrzymiego twarzołapa, niepowstrzymanej bestii stworzonej do jednego celu, wszczepienia zarodka w organizm żywiciela. Pasożyt uczepił się jego ciała, a wkrótce potem z jego klatki piersiowej wydostał się pierwszy w historii tytan Xenomorph. Z góry dziękuję Wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Stworzenie to było jak bluźnierczy pomnik pychy swych stwórców. Olbrzymie, pozbawione w pełni rozwiniętych tylnych kończyn, pełzało niczym potężny drapieżca, używając przednich odnóży do poruszania się i ataku. Jego mezoszkielet mógł wytrzymać ostrzał przeciwpancerny, a wysuwana szczęka potrafiła dosięgnąć ofiary z zabójczą precyzją. Tytan nie był jednak dziełem zaplanowanym, był błędem, istotą zrodzoną z połączenia starożytnej genetyki i agresji ksenomorfów, organizmem, który nie znał celu ani pana. Nie wiadomo, co dokładnie wydarzyło się w dniach następujących po jego narodzinach. Kroniki milczą, a badacze mogą jedynie snuć przypuszczenia, analizując skamieniałe szkielety starożytnych, znajdowane w ruinach miasta. Pewne jest jedno, miasto ksenomorfów upadło. Czy to tytan zniszczył swoich stwórców? Nikt nie zna odpowiedzi.
Gdy tysiące lat później ludzie odkryli to miejsce, miasto było martwe, a jego mieszkańcy dawno zespolili się z biodegradowalną strukturą, która niegdyś była ich domem. Tytan przetrwał, skrył się w mrokach podziemnych korytarzy i wpadł w rodzaj letargu niczym drapieżnik czekający na przebudzenie. Przez niezliczone stulecia spoczywał w swojej norze, podczas gdy na powierzchni Lethe rodziły się i upadały kolejne cywilizacje. Dopiero w roku dwa tysiące sto dziewięćdziesiątym ósmym, gdy ekspedycja Korpusu Piechoty Kolonialnych Marines zapuściła się w ruiny miasta w poszukiwaniu Cassandry, córki człowieka imieniem Harper, Tytan przebudził się ze snu. To, co wydarzyło się potem, zapisano w raportach ocalałych jako sekwencję brutalnych ataków. Potężna istota zneutralizowała Martineza i Sterna, rozrywając ich ciała z przerażającą łatwością. Dopiero desperacka ofiara Harpera, który poświęcił własne życie, by powstrzymać potwora choć na chwilę, pozwoliła Cassandrze i jej towarzyszom uciec. Chwilę później eksplozje nuklearne zniszczyły całe miasto ksenomorfów i prawdopodobnie pogrzebały również Tytana, lecz wątpliwości pozostały. Nie odnaleziono żadnych szczątków tej istoty. Nie ma pewności, czy rzeczywiście zginęła, czy może gdzieś, w głębszych warstwach ruin, wciąż czeka na kolejny moment przebudzenia. Historia miasta obcych i jego upadku pozostaje mrocznym ostrzeżeniem przed pychą istot, które zapragnęły zapanować nad samym życiem i zapłaciły za to najwyższą cenę. W ramach ciekawostki, starożytni mieszkańcy tego miasta byli nawiązaniem do skamieniałego ciała inżyniera, które odnalazła załoga Nostromo na Acheronie. Według tej koncepcji był to odizolowany od pozostałych gatunek inżynierów, który wyróżniał się swoimi ogromnymi rozmiarami. Jeśli chcielibyście posłuchać więcej historii z uniwersum Obcego, dajcie mi o tym znać w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!